Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak możecie włączyć jednocześnie cykl prania i suszenia w pralce suszarce. Więc w pierwszym kroku musisz wybrać na pokrętle program do swojego cyklu prania. Potem kliknij ten przycisk, a teraz możesz ustawić poziom suszenia. Klikając ten przycisk ponownie i ponownie mamy opcję do prasowania, więc to jest z większą wilgotnością, aby uzupełnić tę funkcję odświeżania. A ostatnia opcja to normalne suszenie. I to wszystko. Teraz możemy ustawić temperaturę, a następnie kliknąć na start i to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostawcie nam lajka lub komentarz i do widzenia.